Może pogoda za oknami nie jest wyśmienita, ale nic nam po tym. Optymizm należy pielęgnować i rozszerzać. Tytułem wstępu przechodzę do faktów. Nieustannie rozważamy ze środowiskiem sportowym, edukacyjnym nad przyczynami tego stanu rzeczy, który dzisiaj jest. I wnioski są takie, że cztery rzeczy decydują o tym, dlaczego praca w edukacji powszechnej czy sportowej nie daje pożądanych efektów. Pierwszy. Różnice między dziećmi a dorosłymi. Tych różnic jest cała masa. Dzieci są innym konstruktem energetycznym, energoinformacyjnym niż dorośli. Dzieci mają kreatywność, dzieci mają samodoskonalenie, inteligencję emocjonalną, wdzięczność, umiarkowanie, odpowiedzialność. Dzieci mają w sobie wszystko, a dorośli dawno to stracili. I mówi o tym program rozwoju młodych talentów Włoskiej Federacji Siatkówki, mówią o tym neurobiolodzy. I to jest pierwsza przyczyna, dlaczego mówi o tym cybernetyka, czyli układ wydatkowania energii. Dzieci są egzodynamiczne, czyli wydatkują energię, dorośli chcą ją gromadzić, czyli trzymać to, co było od dawna i tak dalej. I to jest właśnie pierwszy powód, a drugi właśnie jest to, że my, druga przyczyna, my bazujemy na doświadczeniach, które były robione na nas, które kiedyś przynosiły efekt i znowu okopanie się, znowu neurobiologia, okopanie się w swoich przekonaniach, poglądach, doświadczeniach powoduje, że nie potrafimy inaczej. Po prostu to, co nam przynosi korzyść, ma być jedynym efektem. W ogóle my nie patrzymy procesem jako dorośli, tylko przełożeniem wysiłków na rezultat, a dzieci patrzą procesem. I to fajnie widać w słowie po co. Mitem jest, że dziecko ma wiedzieć, po co coś robi. Nie. Dziecko ma wiedzieć, co robi, bo jest egocentryczne, jest w układzie budowania pewności siebie przez zasoby wewnętrzne. Czyli dziecko chce mieć coś. Żadne dziecko nie jest w stanie zweryfikować, czy trening był do dupy, czy był średni, czy był wybitny. Oczywiście na swój sposób emocjonalnie tak, no bo jak był ruch, emocje, impulsy, proces zdobywania umiejętności inne dzieci, no to wiadomo, że trening będzie dobry, ale generalnie dziecko nie jest po to, żeby krytykować trenera, bo nie da się tego zrobić w takim ujęciu, jak znowu patrzy na to dorosły. Czyli podsumowując, mamy, i zaraz dokończę, mamy pierwsza rzecz to dzieci i dorośli się znacznie od siebie różnią. Drugie, bazujemy na doświadczeniach, które były robione na nas i których my nie jesteśmy w stanie przepracować, stworzyć od nowa lepszych. Trzy, to jest ufanie instytucji, ufanie instytucji typu jakiś minister, nawet jakiś związek i tak dalej. Że to są ludzie, którzy Nie mają talentu tworzenia, bo co nas różni? Różni nas to, że dzieci są w tworzeniu, ludzie utalentowani są w tworzeniu i potrafią coś zrobić. To mają dzieci. Dorośli nie, zwłaszcza jak się okopią na stołkach i tak dalej, to tam nie ma tworzenia. Tam jest utrzymanie bytu, a każda zmiana wiąże się albo z odpowiedzią niemożliwe, nie jesteśmy na to gotowi, albo z tym, że przecież kiedyś było inaczej, nie trzeba było i tak dalej. Generalnie, żeby odnieść sukces, trzeba tworzyć. I tu przechodzimy do czwartego poziomu. Dlaczego jest tak źle, jak jest? Bo naśladujemy zagranicę. Naśladujemy wpływy, czyli bodźce, programy treningowe, edukacyjne z zagranicy, które w naszej reaktywności Polaków, czyli naturze temperamentu Polaków, która od średniowiecza wiadomo, że była jakaś i była inna niż w innych krajach, na przykład Zachodu, na przykład rycerski. My mieliśmy lepszy wywiad szpiegowski w czasach Jagiełły niż Krzyżacy. Dzisiaj fajny materiał historyczny właśnie słuchałem w tym obszarze, bo Polacy są sprytni, zaradni, odpowiedzialni, podejmują ryzyko, szukają konfrontacji i tak dalej, i tak dalej. Mają wysoką empatię, dzielą się, więc żadne wpływy zachodnie nie będą na nas dobrze działały. Właśnie to jest ta różnica między Portugalczykami a Polakami. Polacy zawsze nakładane było na nich prawo pod przymusem i my mamy pod skórą chęć łamania prawa. Może inaczej powinienem to nazwać, ale generalnie niezgody z tym, że ktoś nam coś mówi, co mamy robić. Generalnie tacy, mówię, Portugalczycy, Hiszpanii, oni generalnie prawo było robione dla nich i oni akceptują dzisiaj każdą zmienną, jeżeli coś od zawsze im pomagało, to im będzie pomagać, a nas próbowało się nieustannie zniewolić i dlatego wpływ form dydaktycznych efektów uczenia, wpływ form dydaktycznych dla efektów uczenia, trzeba użyć innej dydaktyki, żeby to miało korzyść i tak dalej, bo jesteśmy inni. Więc podsumowuję, bo było trochę chaotycznie, ale cztery podstawy. Pierwsze, dzieci różnią się od dorosłych i to znacznie, w zasadzie we wszystkim, o 180 stopni. Drugie, co było drugie? Drugie było, no nie pamiętam. Trzecie było, trzeba odsłuchać, trzecie było uleganie instytucji, a czwarte było, a wiem, drugie było Bazowanie na swoich doświadczeniach, na tym, co już było, zwłaszcza że dyscyplina się zmienia cały czas, więc w ogóle robienie to, co kiedyś było, jest chore, mimo sympatycznych komentarzy często w telewizji mądrych ludzi, którzy mówią, że no trzeba tak i tak, no niestety nie macie papierów do tego, żeby pewne rzeczy wnioskować na dobrym poziomie, bo gramatyka jest za mała, czyli przestrzeń wiedzy o człowieku, o tak już jednym zdaniem. 3 to uleganie instytucjom, czyli posłuszeństwo wobec swojego pana związkowego czy jakiegoś innego. I 4 uleganie modom zagranicznym. Te wszystkie rzeczy szkodzą, po prostu szkodzą i trzeba się ich jak najszybciej pozbyć. Na chwilę przerywam układ dydaktyczny czy wiedzowy. Przechodzę do tego, co mamy. Słuchajcie, odpaliliśmy dostęp do materiałów z kliniki Imopeksis. Kliniki są do wyboru koszykarska, piłkarska czy piłki ręcznej. Chyba nie ma siatkarskiej w pełni, chyba tam jest połowa nagrane i chyba nie ma tańca, ale zostawiam. Po co to zrobiliśmy? Bo nie wszyscy możecie z nami być, a możliwe, że chcecie zobaczyć te materiały, przeanalizować, w jaki sposób pracujemy. Tu pierwsze opinie tych, którzy uzyskali dostęp, jednoznacznie wskazują, że <laughs> byli zaskoczeni tym, jak to wszystko skutecznie, szybko działa. Bo może właśnie, żeby najpierw pochylić się nad komentowaniem pewnych rzeczy, trzeba byłoby sobie taki dostęp zorganizować i posłuchać z uwagą i z głębokim zrozumieniem, dlaczego pewne rzeczy się odbywają w aspekcie właśnie czy metodyki, czy komunikacji, czy postawy trenera, nauczyciela. Więc takie materiały już mogą do Was trafić. Dostęp do materiałów jest na całe życie, więc tu nie ma żadnego limitu. Wpłacacie darowiznę na konto Fundacji Imopeksis i możecie sobie oglądać do woli. Jest tam ponad 10 wykładów, 10 zajęć praktycznych, dobrze ponad 20 godzin materiałów, w których dzielimy się wszystkim, co najlepszego potrafimy. To jest jedna rzecz. Nieustannie kursy dla rodziców Imopeksis i Cybernetyka są w przygotowywaniu, a tak naprawdę już w dostępności też ponad 100 osób korzysta z tych zasobów. Bardzo pozytywne opinie. Za chwilę zorganizujemy dla Was Q&A. Podzielimy się znowu tym, co byście chcieli jeszcze wiedzieć, a co nie zostało powiedziane. No i przede wszystkim platforma edukacyjna lada moment rusza, czyli dostęp do materiałów, w których trzy sektory, trener, rodzic i nauczyciel będą dostępne dla Was. Filmy są miksowane tak fajnie, że w zasadzie każdy z tych kategorii jest bardzo przydatny i pokazuje obraz człowieka z innej strony, więc to, że rodzice obejrzeli dla rodziców, powinni obejrzeć dla trenerów i nauczycieli i tak analogicznie dla każdego z pozostałych rzeczy. Również zapisy na obozy ruszą lada chwila. Pracujemy nad tym, żeby było to dla Was najwygodniejsze, jednym kliknięciem do zrobienia, żeby tych rzeczy zabierających czas było jak najmniej. Już jesteśmy na naprawdę etapie końcowym i myślę, że w kwietniu już zapisy ruszą pełną parą, a to będzie wyglądała sytuacja tak. Zaczynamy z wakacje. Pierwsza klinika Imopeksis to będzie siatkówka i koszykówka od 28 czerwca. Druga klinika to koszykówka i trzy kosze, a trzecia klinika to multisport, a czwarta klinika to piłka nożna. Szczegóły znajdziecie na naszej stronie internetowej i social mediach, będziemy wszystko pięknie informować. Treści szkoleniowych tutaj jest jeszcze bardzo dużo. Wziąłem sobie nawet dzisiaj taki zeszyt z notatkami, w których dużo fajnych rzeczy udało się wznieść, ale o tym już w następnych odcinkach. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, zachęcam do oglądania dzisiaj Jak uczyć futbolu. U Przemka Mamczaka z Marcinem Starzykiewiczem będziemy w Ekstratrenerze. Zachęcam do niedzieli, bo tam została nagrana audycja, w niedzielę prawdopodobnie zostanie puszczona. Kanał YouTube Balance. Wielu fantastycznych ludzi tam da się posłuchać i powymieniać myślami. No i miałem tą przyjemność również tam u Kuby wystąpić. Więc dużo dobrego się dzieje. Sorry dzisiaj za układ lekko chaotyczny, ale spraw na głowie jest cała masa. Życzę wszystkim dobrego tygodnia i nieustannego rozwoju i zostawienie za sobą starych schematów i działań, fałszywych autorytetów, mody zagranicznych i zostawiam też, proszę, żebyście zostawili za sobą wiedzę, że dorosły wie lepiej, bo od dzieci możemy się bardzo dużo nauczyć. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, Tomek Wilczewski, cześć.